Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Szypulski i w tym materiale wideo mam przyjemność przedstawić Państwu zagadnienie związane z doborem parametrów siatki. Podczas przeprowadzania analiz wytrzymałościowych, czy to będzie zwykła analiza statyczna, czy też to będzie analiza dynamiczna lub termiczna lub jakakolwiek inna, nieodłącznym elementem jest podzielenie naszego komponentu, naszego złożenia na elementy skończone. Dyskretyzacja ta tak naprawdę ma ogromny wpływ na wyniki. Czy te wyniki będzie można uznać za wiarygodne, czy też nie. W postaci chociażby naprężeń, przemieszczeń czy odkształceń. W związku z tym należy sobie zadać pytanie, czy jesteśmy w stanie poinstruować program w pewien sposób tak, ażeby zagęścił siatkę tam, gdzie jest to konieczne i ewentualnie rozrzedził tam, gdzie ta siatka jest zbyt gęsta? Odpowiedź na to pytanie jest twierdząca. Proces ten nosi nazwę adaptacji siatki. I chciałbym właśnie dwie metody adaptacji siatki na dzisiejszym nagraniu pokazać. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym tutaj, abyśmy wspólnie spojrzeli na model. Jest to kółko ręczne, które zostało utwierdzone w ścianie. Sama ściana ma odebrane wszystkie stopnie swobody. Została tutaj również przyłożona siła 200 N działająca zgodnie z kierunkiem X. Materiał również został tutaj zdefiniowany. Zdecydowałem się na stal konstrukcyjną S235. Jeżeli chodzi o dostęp do różnych materiałów, przypominam, że klikając prawym przyciskiem myszy na dany obiekt, a następnie klikając zakładkę Edytuj materiał, mamy dostęp do całej biblioteki. Gdybyśmy potrzebowali zdefiniować swój własny materiał, któregoś na przykład tutaj w bibliotece nie ma, możemy to zrobić właśnie klikając znowuż prawym przyciskiem myszy na na przykład nową kategorię, a następnie klikając prawym przyciskiem myszy powtórnie na nową kategorię wybrać nowy materiał. Tutaj wyróżniamy w ramach analizy statycznej dwa modele materiałowe, albo sprężysty izotropowy, albo sprężysty ortotropowy. Dobrze. Nie chcę zapisać zmian, wróćmy zatem do modelu. No więc właśnie, na początku chciałbym przeprowadzić zwyczajną analizę statyczną, tak jak robi się to w zgodzie ze wszystkimi książkami do wytrzymałości w początkowych rozdziałach. Uruchommy zatem to badanie. Może wspomnę jeszcze, że siatka tutaj zastosowana jest domyślna, oparta na krzywiźnie. No i właśnie, uzyskaliśmy pewne wyniki. Tutaj jest to na przykład 34 MPa, 34 megapaskale. Czy wartość ta jest, można by powiedzieć, odpowiadająca naprężeniom, które uzyskalibyśmy w rzeczywistości? Na razie nie chcę tego komentować. Wrócę do tego nieco później. Teraz chciałbym przejść do tak zwanych metod adaptacyjnych. Właśnie. Jeżeli chodzi o metody adaptacyjne, to są one stosowane, aby mieć kontrolę nad błędami dyskretyzacyjnymi podczas naszych obliczeń numerycznych. Jedną z takich metod adaptacyjnych jest metoda typu H.
Metoda typu H konfiguruje nam w kolejnych iteracjach rozmiar elementu. Dlaczegoż litera H? Właśnie dlatego, że literą H oznacza się charakterystyczny wymiar elementu, czyli jest to w przypadku elementów bryłowych średnica kuli, w który został wpisany nasz element. W przypadku elementów 1D i 2D, czyli kratownicowych, belkowych czy też płytowo-powłokowych, jest to średnica okręgu, w który został wpisany nasz element. Dostęp do samych właściwości adaptacji siatki możemy uzyskać, klikając prawym przyciskiem myszy w nazwę badania, a następnie wybierając właściwości. Tutaj ukaże się naszym oczom zakładka adaptacyjne. No i teraz tak. W ramach metody adaptacji typu H mamy tutaj dwa suwaki. Dokładność docelową oraz odchylenie dokładności. Dokładność docelowa jest pewną miarą błędu dyskretyzacyjnego związaną z energią odkształcenia w modelu. Ustawiając suwak na 98%, tak naprawdę instruujemy program, że chcielibyśmy, ażeby zakończył obliczenia, jeżeli unormowana energia związana z odkształceniem danych elementów będzie mniejsza aniżeli 2%. Ustawię właśnie ten suwak na wartość 98%, a więc tak jak jest domyślnie. Jeżeli chodzi o odchylenie dokładności, należy tutaj powiedzieć, że metoda adaptacji typu H jest mocno niewrażliwa na lokalne błędy związane z energią odkształcenia postaciowego. W związku z tym należy tutaj wspomnieć, że metoda adaptacyjna typu H jest wysoce niewrażliwa na lokalne błędy związane z energią odkształcenia. W związku z tym poprzez zakładkę, suwak, odchylenie dokładności możemy poinstruować SOLIDWORKS Simulation, czy tutaj bardziej powinien się skupić lokalnie na elementach o większym błędzie energii odkształcenia, czy też powinien liczyć globalnie, adekwatnie do mniejszych błędów energii odkształcenia. Ja tutaj zostawię maksymalną liczbę pętli na 5, to jest oczywiście liczba iteracji. Mamy tutaj jeszcze w ramach tych opcji gruboziarnistość siatki, pole z napisem gruboziarnistość siatki. Jeżeli je zaznaczymy, zezwolimy programowi, ażeby zmniejszył rozmiar elementów tam, gdzie taka gęsta siatka nie jest potrzebna. Na przykład tam, gdzie mamy niewielkie gradienty naprężeń. Ja tutaj to odznaczę, kliknę OK, a następnie uruchomię to badanie. Zostają przeprowadzone kolejne badania w sekwencji. Badania te zakończą się albo w przypadku, kiedy dobiegnę do 5 iteracji, albo w przypadku, kiedy osiągnę wymaganą dokładność.
No dobrze. Mamy czwarty krok. Kroków zdefiniowaliśmy 5. Poczekamy na jeszcze jeden ostatni. Obliczenia zostały wykonane, więc możemy przejść do analizy wyników. Dostaliśmy jednocześnie powiadomienie od SOLIDWORKS Simulation, że analiza zaspokaja bieżącą dokładność adaptacyjną typu H wynoszącą 98,%. Kliknijmy OK. Naprężenia urosły nam do 38 z hakiem megapaskali. Możemy też zapoznać się z jakością siatki, oglądając ją sobie tutaj. Widać, że program zagęścił siatkę tam, gdzie rozpoznał ewentualną koncentrację naprężeń, czy też zwiększenie gradientu naprężeń. Dobrze, przejdźmy zatem do następnej metody. Jest jeszcze metoda typu P. No i na czym polega adaptacja metodą typu P? Tak naprawdę adaptacja ta wykorzystuje zupełnie nową definicję elementu skończonego. Jeżeli popatrzymy na lewą stronę drzewka SOLIDWORKS Simulation, to możemy zauważyć koło nazwy części taką niebieską ikonę, która informuje nas o rodzaju zastosowanego elementu. W domyśle mamy dwa rodzaje. Albo element jakości roboczej, który przemieszczenia widzi liniowe, natomiast naprężenia w takim elemencie są stałe, albo element wysokiej jakości, kiedy to przemieszczenia są paraboliczne, a naprężenia są liniowe. Adaptacja typu P pozwala zwiększyć wielomian opisujący przemieszczenia do aż piątego stopnia. W związku z tym jednocześnie naprężenia mogą być opisywane wielomianem nawet czwartego stopnia. Wejdźmy znowuż w ustawienia, we właściwości raczej naszego badania typu P. Kliknijmy zakładkę adaptacyjne oraz wybierzmy adaptacyjna typu P. W opcjach metody adaptacyjnej typu P możemy poinstruować program, kiedy ma zatrzymać nasze symulacje. Znowuż możemy bazować na całkowitej energii odkształcenia. Ja tutaj wpiszę 0,05. To jest bardzo duża dokładność i tak naprawdę nie spodziewam się, że SOLIDWORKS Simulation do tej dokładności mi dojdzie. Chcę raczej zmusić program, ażeby przeprowadził wszystkie iteracje. Wszystkie iteracje, które zostały zdefiniowane we właściwościach. Otrzymaliśmy gotowe wyniki, więc możemy w tym miejscu przejść do analizy. W przypadku adaptacji typu P naprężenia według Misesa wynoszą około 36,6 megapascala, czyli trochę mniej niż w adaptacji typu H. Należy tutaj jednak zaznaczyć, że adaptacja typu P jest bardzo wrażliwa na jakobian wyjściowej siatki. Jeżeli ta siatka ma jakobian przynajmniej w niektórych elementach większy od 20, Dostaniemy odpowiednie powiadomienie przy próbie uruchomienia symulacji z adaptacją typu P. A żeby zmniejszyć ten Jakobian, możemy wejść w ustawienia siatki, na przykład klikając tutaj na górze uruchom to badanie, a raczej strzałkę pod uruchom to badanie i w opcjach zaawansowanych zmienić punkty całkowania numerycznego z 16 punktów na w węzłach. Dzięki temu ten Jakobian może zostać zmniejszony. No więc właśnie, porównajmy wyniki, które tutaj zostały otrzymane. Możemy kliknąć w tym celu ikonkę Porównaj wyniki, która znajduje się na górze zakładki Simulation. Kliknijmy wszystkie badania w tej konfiguracji i na początku chciałbym porównać przemieszczenia, czyli displacement. Wybiorę wszystko to, cóż mnie tutaj będzie interesować, również i tutaj. Kliknijmy OK. Jeśli chodzi o przemieszczenia, to w zasadzie wszędzie są takie same. Różnice są naprawdę niewielkie i jest to około 8,4 mm. Porównajmy natomiast teraz naprężenia. Znowuż kliknę porównaj wyniki, tym razem tylko zaznaczę naprężenia. Odznaczmy przemieszczenia, zaznaczmy naprężenia. Widzimy, że różnica w naprężeniach nie przekracza około 10%. Zważając na fakt, że koncentrację naprężeń ciężko modelować jakąkolwiek metodą, są to wyniki akceptowalne. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do pozostałych prezentacji.